Jesteśmy na dachu w Jerozolimie. Jeśli nie jesteś tutaj, to niedokładnie zdajesz sobie sprawę, co to może oznaczać. Jest luty, ale słońce już grzeje naprawdę na pełną skalę. Gdybym dłużej tu posiedział, było mi tu bardzo niekomfortowo najpierw, później zbyt gorąco, a potem bym uciekał z tego dachu gdzieś w jakiś cień. A wyobraź sobie środek lipca. Bóg dał Żydom święto namiotów, gdzie albo mieli iść na pustynię, no, gdzie słońca jest co niemiara, gdzie tylko może jakieś liście dawały cień, jakieś szałasy, albo kazał im w tym czasie na tydzień przenieść się na dach. Oczywiście robili sobie zadaszenia z jakichś liści, ale dalej to nie był ten komfort, którą da, który daje, dają grube mury, szczególnie tu, gdzie jest chłód, gdzie jest trochę wody. Tu jest ciągle sucho i gorąco. Ale co Bóg chciał Żydom powiedzieć przez to święto, które mieli spędzić na dachu? Jesteśmy tu gośćmi i pielgrzymami. Tak, zbudowaliście fajne domy i tam wam jest miło i wygodnie. Ale tu na ziemi jesteśmy tymczasowo i, uwaga, zawsze ci będzie jakoś niewygodnie. Zawsze będzie jakieś niebezpieczeństwo. Teraz było bardzo wygodnie. Świat mówił, że już koniec historii. A tu, zobaczcie, teraz każdy się chowa przed koronawirusem. Dopiero kiedy będziemy w niebie, wtedy odpoczniemy. Tu pracujemy dla Jezusa i powinniśmy mieć świadomość, że to nie jest ostateczne miejsce naszego przeznaczenia. Tu zawsze będziemy cierpieć jakieś niewygody. To święto, święto właśnie na dachu, miało nam przypomnieć, że ziemia skażona grzechem nie jest miejscem naszego przeznaczenia. Chwała Bogu, chwała Jezusowi Chrystusowi, że przygotował dla nas dom w niebie, najwspanialszy, bez żadnych zmartwień, bez żadnych znie- z- nieszczęść i bez żadnych niedogodności.